Witajcie na moim kanale SoulMedica. Gorąco pozdrawiam wszystkich moich subskrybentów mojego kanału, ale również te osoby, które tutaj zaglądają tylko czasami. Od pewnego czasu nosiłam się z zamiarem nagrania takiego filmu, który mówiłby na temat myślenia magicznego. I dzisiaj właśnie chciałabym dotknąć tego tematu, bo uważam, że jest on bardzo ważny. Myślenie magiczne, tak, czyli uleganie zabobonom, przesądom, uleganie czy korzystanie z magii, z astrologii, z różnych przejawów spirytyzmu, ezoteryzmu, poświęcanie, przypisywanie jakiejś wagi talizmanom i tak dalej. Z punktu widzenia psychopatologii myślenie magiczne tak naprawdę jest myśleniem bardzo prymitywnym, dlatego że no, czytamy, jest bardzo wiele opracowań na ten temat, że to właśnie ludy pierwotne kierowały się myśleniem magicznym. Myślenie magiczne jest również charakterystyczne dla malutkich dzieci, które bardzo szybko z tego etapu wczesnorozwojowego wyrastają. A więc jeśli osoba dorosła dalej posługuje się myśleniem magicznym, to jak to się dzisiaj mówi, coś poszło nie tak. Coś poszło nie tak. Z punktu widzenia psychopatologii myślenie magiczne jest patologicznym mechanizmem obronnym po prostu. Jest to mechanizm bardzo podobny do tego, który obserwujemy w schizofrenii. Tutaj polski psychiatra Marek Jarosz robił rozmaite badania na ten temat i bardzo dokładnie to podobieństwo opisał. Myślenie magiczne to jest również swoista psychologiczna kompensacja wypartych kompleksów, jakbyśmy powiedzieli z punktu widzenia psychodynamicznego, tak? Z punktu widzenia psychoanalitycznego. Człowiek, który czuje się bezwartościowy, człowiek, który jest pełen kompleksów, który źle o sobie samym myśli, ma, ma negatywne, negatywną samoocenę, obniżoną samoocenę. Taki człowiek również tworzy sobie pewnego rodzaju świat złudzeń, a więc świat, w którym czuje się bezpieczniej niż w świecie realnym. I to, co jest szczególnie niebezpieczne, to to, że tego rodzaju kompensacje mogą przybierać charakter psychogenny i wtedy już nie ma żartów. Wtedy mamy do czynienia z psychozą, z chorobą psychiczną, którą trzeba leczyć.
Myślenie magiczne i uleganie różnym wpływom okultystycznym prowadzi również bardzo często do rozpadu struktury osobowości. I powiem Wam z punktu widzenia właśnie psychologa osobowości, psychologa również klinicznego, że kiedy w swojej, w swojej praktyce zawodowej spotykałam osoby, które właśnie miały kontakt z magią, z okultyzmem, to właśnie bardzo często u tych osób dochodziło właśnie do takiego rozłamu w osobowości, do pewnego rodzaju pęknięcia, do rozpadu struktury ich osobowości. To są rzeczy bardzo poważne, bardzo niebezpieczne i dlatego przed nimi ostrzegam Was. Pamiętajmy również o takiej podstawowej prawdzie duchowej, że człowiek może być albo pod wpływem prawdy, a więc dąży do prawdy, szuka prawdy, w zetknięciu z prawdą jego serce się cieszy, prawda? Albo jest pod wpływem autorytetów destrukcyjnych, niszczących, śmiercionośnych. I nie ma niczego pośrodku. No, to jest bardzo złudne przekonanie, że można być gdzieś pośrodku albo skakać sobie z jednej sfery do drugiej sfery, tak? Przeskakiwać, tak jak będzie mi wygodniej. Nigdy, nigdy to nie wychodzi dobrze dla człowieka. Zawsze to jest z wielką szkodą dla osobowości, dla ducha, ale również często i dla ciała. I dla ciała. Magia jako taka jest zawsze źródłem zniszczenia, a więc y, uważam, że jest y, czymś śmiercionośnym i bardzo niebezpiecznym, ponieważ właśnie prowadzi do zniszczenia, do śmierci duchowej człowieka. Y, kochani, y, chciałabym również odnieść się do tego, że już w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku do Polski y, przeniknęły rozmaite prądy pseudoreligijne, które zawierały w sobie różne elementy, elementy hinduizmu, ezoteryzmu, spirytyzmu, okultyzmu, gnozy i tak dalej. I tym prądom uległo bardzo wiele osób i ulega nadal. Przerażające jest to, jak wielu celebrytów, ale również sportowców wprost mówi o tym, że jest pod wpływem właśnie tego rodzaju właśnie idei, tak, idei magicznych. Natomiast magia sama w sobie, ona zawsze małpuje pierwotne obrzędy religijne, tak?
Kiedy czytałam rozmaite opracowania na temat magii, to również to, co mną tak bardzo wstrząsnęło i poruszyło, to było to, że szczególnie okultyzm i ezoteryzm europejski zawsze był związany w jakiś sposób, przenikał się z prądami satanizmu. Więc to też jest bardzo, bardzo niebezpieczne. Dlaczego, dlaczego to wszystko, o tym wszystkim mówię? Dlatego, że w magii tak naprawdę chodzi o władzę. Władzę nad człowiekiem, nad czasem, nad historią. I zastanawiam się, jakiego słowa użyć. Mag, czarownik, wiedźma to są osoby, które coś tobie dadzą, ale tak naprawdę również będą tobą manipulować i niestety otworzą ciebie na pewne rzeczywistości bardzo, bardzo destrukcyjne. Freud już jako ojciec psychologii, on już jako jeden z pierwszych zwracał uwagę, że magia to przede wszystkim też niedojrzałość osobowości lub wręcz właśnie choroba, tak jak wspomniałam na początku. I jeżeli ktoś ma dużą intuicję, duże doświadczenie w kontaktach z ludźmi, to kiedy trafia do niego osoba, która miała styczność z okultyzmem, to taki wnikliwy obserwator zobaczy od razu w tej osobie takie swoiste pęknięcie, tak? Jak to się mówi, że taka osoba daje Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek. Jest takie pęknięcie. A jest to jedna z najbardziej niebezpiecznych, można powiedzieć, zagrożeń dla człowieka. Osoba, która jest pod wpływem okultyzmu, będzie również rozpoznawana przez inne osoby jako osoba fałszywa. To będzie odczytywane, to jest widoczne po prostu dla innych. A więc zafałszowanie, a więc pęknięcie. Osoby, które były czy są pod wpływem okultyzmu, mają bardzo duże problemy, w, przy, jeśli chodzi o relacje międzyludzkie. Bardzo często te relacje są pełne napięć, konfliktów, rozmaitych nieszczęść też. Więc ja, ja powiem Wam, nie zapomnę, kiedyś pracowałam z takim człowiekiem, który bardzo dużo opowiadał na temat swoich zainteresowań właśnie różnymi ezoterycznymi sprawami. I on i jego żona nosili na palcu pierścień Atlantów. Pierścień Atlantów, on bardzo dużo o tym pierścieniu Atlantów opowiadał. Uważał, że, że pierścień Atlantów jest swoistym talizmanem, który chroni go przed wpływem wszystkiego, co negatywne, co złe. I to było bardzo szokujące, bo pewnego razu, po, po kolejnej takiej opowieści, którą on właśnie snuł w pracy, ten człowiek wsiadł w samochód, jechał ze swoją rodziną, ze swoją żoną i z dziećmi na, na działkę i po prostu doprowadził do takiego wypadku, w wyniku którego zginęło pięć osób. Pięć osób zginęło. I pamiętam, że właśnie po tej całej tragedii tego, tego naszego kolegi z pracy, wszyscy pamiętaliśmy, że on przecież cały czas opowiadał, jak to właśnie chroni go pierścień Atlantów noszony na palcu. Opowiadam o tym dlatego, że w kontak- w kontaktach właśnie z osobami, które miały do czynienia z okultyzmem, bardzo często niestety pojawia się, pojawiają się jakieś zupełnie zadziwiające, tajemnicze nieszczęścia, nieszczęścia, które dotyczą ich życia, czy życia nawet całej rodziny. Są to rzeczy, których nauka nie jest w stanie opisać, rozpoznać z, z takiego naukowego punktu widzenia. Natomiast oczywiście nasza rzeczywistość nie jest tłumaczona, nie może być tłumaczona tylko i wyłącznie naukowo. Są pewne, pewne tutaj jeszcze niezbadane rzeczy, którym my musimy przyglądać się, kierując się naszymi różnymi władzami duchowymi. Osoby, które są pod wpływem magii, wchodzą również w pewne takie błędne koło, tak? Kiedy mają problemy, to idą do jakiegoś tam tarocisty, żeby on znowu nową talię, prawda, kart im rozłożył, czy, czy do astrologa, żeby ułożył im nowy horoskop. Później, kiedy coś tam znowu się dzieje, znowu kierują się właśnie do jakiegoś wróżbity i tak dalej, i tak dalej. I, i w pewnym momencie dochodzi do uzależnienia. I jak w każdym uzależnieniu potrzebują coraz więcej dawek, potrzebują po prostu coraz większej ilości tych spotkań właśnie z, z okultystą. Do czego to prowadzi? No, do utraty wolności, do tego, że taka osoba nie jest w stanie samodzielnie podejmować decyzji, dopóki nie skonsultuje ich z jakimś tam wróżbitą czy, czy magiem.
A więc jest to, jest to bardzo, bardzo niezdrowe i bardzo zagrażające właśnie osobistej wolności człowieka. A jak wiecie, dla mnie w mojej pracy wolność człowieka jest czymś najważniejszym, tak? I, i, i w całej, cała moja praca terapeutyczna to jest właśnie pomoc człowiekowi w tym, żeby przywracać, przywrac-, była przywrócona jego wolność osobista. Chcę jeszcze powiedzieć parę słów na temat tak zwanych uzdrowicieli, czyli, czyli inaczej mówiąc pseudomedycyny okultystycznej. Miałam wśród swoich pacjentów kilkoro ludzi, którzy byli zaprowadzeni do tak zwanych uzdrowicieli, kiedy byli jeszcze dziećmi, a więc zostali tam zaprowadzeni przez swoich rodziców. I co oni mi opowiadali? Oni opowiadali, że po tym seansie z uzdrowicielem płakali. Nie wiedzieli dlaczego, ale następował jakiś po prostu wybuch płaczu, spazm po prostu takiego rozpaczliwego płaczu. Co pojawiało się jeszcze, jeśli chodzi o takie fizyczne objawy? Bóle głowy, bardzo silne, uporczywe bóle głowy, które nieraz pozostawiały, powracały przez wiele miesięcy czy wręcz lat, ale również uczucie awersji, czyli po takim właśnie seansie, który miał uzdrowić coś, pojawiała się awersja, wymioty, drgawki, uczucie obrzydzenia. To nam powinno zdroworozsądkowo pokazać, czy to naprawdę takie tego rodzaju uzdrowienia, czy one są z korzyścią dla człowieka, jeśli człowiek po tym płacze, wymiotuje jak kot i po prostu miota się z bólem głowy. Takich przypadków widziałam bardzo wiele. Ponadto, jeśli chodzi o właśnie kontakt z rozmaitymi uzdrowicielami, istnieje bardzo duże ryzyko, że w momencie uzdrowienia fizycznego, uzdrowienia fizycznego, choroba przenosi się do sfery psychoduchowej. I tutaj, kochani, już się zaczynają prawdziwe schody, bo jak ona się tam przeniesie, to już psycholog, psychiatra jej stamtąd nie wydobędzie. Taki człowiek może być udręczony na całe życie. Taki człowiek ma ogromne problemy duchowe, na przykład nie jest w stanie się modlić, na przykład czuje awersję do wszystkiego, co jest związane z religią, na przykład ma wielkie problemy z tym, żeby być w dobrej relacji z drugim człowiekiem. Gdzieś pojawia się jakby niewidzialna bariera, która nie pozwala mu wejść w miłość, w przyjaźń, w bliskie związki. Nawet jeśli taka osoba wejdzie w jakiś związek, to ten związek bardzo szybko się rozwala.
A więc przestrzegam tutaj, żeby właśnie nie, nie yy, absolutnie unikać wszelkiego rodzaju właśnie uzdrowicieli yy, i tego rodzaju osób, które yy, jeszcze bardzo często wieszają sobie gdzieś tam w swoim pokoju ikony, tak to na Podlasiu te szeptuchy wieszają ikony, krzyże, a tak naprawdę nie jest to właśnie tak jak powiedziałam, Panu Bogu świeczkę i diabłu ogarek. Przede wszystkim diabłu ogarek. Unikajmy, przestrzegajmy innych, y, którzy być może mają zamiar skorzystania z tego rodzaju usług, bo możemy tym ludziom tak naprawdę uratować życie. Um, Osoby, które poddają się pod wpływ magiczny, to są też osoby bardzo często słabe, osoby, które nie są odważne, które nie mają poczucia sprawstwa w swoim życiu i które nie mają tak naprawdę cech przywództwa. One dlatego poddają się pod autorytet maga czy innego uzdrowiciela. I teraz chcę Wam powiedzieć rzecz, która dla mnie jest swoistym odkryciem i chciałam się tym odkryciem z Wami podzielić. A mianowicie jestem przekonana i mówię Wam to z punktu widzenia lat pracy i kontaktów właśnie z ofiarami okultyzmu. Chciałam się z Wami podzielić tym, że osoby, które były pod wpływem okultyzmu, to są osoby, których rozwój został wstrzymany. Jak wiemy, człowiek rozwija się przez całe życie, tak? Rozwijamy się psychicznie, duchowo, fizycznie. Rozwój tych osób został wstrzymany, więc jest to bardzo duże niebezpieczeństwo. Wreszcie chciałabym Wam powiedzieć dosłownie parę słów na temat zabobonów, przesądów, czyli tak naprawdę przejawów ciemnoty i zacofania i przestarzałych form magii, bo tym właśnie jest zabobon. Zabobon jest przestarzałą formą magii. Co to są zabobony? To są bezpodstawne, niewrażliwe na żadne argumenty przekonania o związku przyczynowo-skutkowym między pewnymi zjawiskami. Czyli na przykład wierzy taka osoba, że jeżeli wysypie sól, to będzie w domu kłótnia. Jeśli potłucze się lustro, no to będzie siedem lat nieszczęścia. Jeśli powiesi sobie podkowę w mieszkaniu, no to dom będzie chroniony przed złem. Jeśli na przykład prowadzi mały sklepik i powiesi sobie na ścianie obrazek przedstawiający Żyda z pieniążkiem, no to będzie pełne prosperity tego sklepu. Takich zabobonów jest mnóstwo, tak? Spotkanie kominiarza, czarny kot na drodze i tak dalej. I to są, to są trucizny, trucizny, które są przekazywane pokoleniowo.
One zawierają w sobie, zauważcie, taką pewną dawkę humorystyczną, dlatego kiedy człowiek zmieni trasę przejazdu, bo czarny kot przeleciał mu drogę i my mu powiemy na przykład: słuchaj, ale ty jesteś bałwochwalcą, ty jesteś fatalistą. No to ten człowiek się bardzo oburzy i powie: no absolutnie, to, to wiesz, to po prostu jest taki zwyczaj. Tymczasem taka osoba nie zdaje sobie sprawy z tego, że właśnie wykonała pewien, yy, pewną czynność magiczną. To samo na przykład sytuacja związana z tak zwanym niewracaniem się do domu, czyli wychodzimy z domu, o czymś zapomnieliśmy, nie wracajmy się do domu, bo nie wolno wracać się, nawet trudno, nie, lepiej zapomnieć, ale się nie wracać. A jeśli się już musimy wrócić, to trzeba przysiąść. I słuchajcie, tak robią setki tysięcy ludzi w Polsce, nie zdając sobie sprawy z tego, że w momencie, kiedy przysiadają przed ponownym wyjściem z domu, to właśnie wykonują zabieg medy- magiczny, który tak naprawdę wywodzi się z takiego bardzo starego, pierwotnego gestu, który miał na celu wprowadzenie dezorientacji dla właśnie jakichś demonów, duchów, złych bożków, które śledzą każdy ruch człowieka. Więc jest to przekazywane z pokolenia na pokolenie. Jest to bardzo niebezpieczne, dlatego że prowadzi do czegoś, co nazywam królestwem lęku. To prowadzi do lęku, to powoduje do, to doprowadza do tego, że człowiek jest uwięziony w klatce takich różnych właśnie swoich lęków wynikających z przestrzegania czy nieprzestrzegania rozmaitych wskazań, którymi, które właśnie obowiązują w tych, tych różnych zabobonach czy przesądach, tak? Nagadałam się trochę. Kochani, dzięki za uwagę. Piszcie oczywiście w komentarzach, to rozwiniemy ten temat, jeśli, jeśli będzie taka potrzeba. Zapraszam Was bardzo serdecznie również na moją stronę SoulMedica na Facebooku. Zapraszam Was na konsultacje psychologiczne online, na terapię online. Mam klientów już w tej chwili w całej Polsce i również w Europie. Więc bardzo mnie to cieszy, że, że tyle osób mi zaufało i cały czas cieszę się, raduje mnie możliwość pomagania Wam w Waszych problemach i właśnie tak jak już wspomniałam, pracujemy wspólnie w tym kierunku, aby Wasza wolność się poszerzała, abyście byli ludźmi, którzy się rozwijają przepięknie w wolności, w dobrych wyborach, w rozumnych wyborach i w szczęściu. I tego właśnie Wam życzę. Pozdrawiam i do zobaczenia za tydzień. Pa!